No i teraz on jeszcze zaczyna, fajnie. <laughs> Patryk w ogóle gdzieś tam schowany.
A, dobra.
Nie przejdziesz, kurde, za mały jesteś.
<laughs> Gdzie tam? Nie to. Albo nie.
Chyba nie. Ale...
Nie, kurwa, pedał jebany.
<laughs> Kurde, nie to.
Karakan śmieć.
Ty chcesz
Uciekać!
Skacz, skacz, skacz! Nie, skacz, kurde, debilu. Ja pierdzielę!
Idiota!
No, o kurde, siebie najbardziej ubiłem.
Rozkaz!
Je bardziej ubił, kurde, niż...
Niż resztę.
Katy.
Mówię, trzeba być mną w takich sytuacjach.
Kurde, dlaczego to jest za krótkie? Dobra, trzeba teraz skombinować. Chodź tu. Chcę, żeby tak do niego leciało to.
No.
To nie miało być do końca tak, ale... Oj.
Kryć się!
Ale może go zabiję. Eee.
Już po tobie!
O, udało się.
Do zobaczenia.
Schodki poleciały w ogóle na dno. Sashimi, o. Całą kryjówkę sobie znalazł.
O.
Nie no, Shimi, jesteś za duży, żeby tak tutaj przejść.
Szósty dzień tygodnia w podstawówce. Kurde.
Patrz, teraz Master of Disaster. <laughs> Na inna. To za krótka jesteś. Jest za krótka. Kurde, taka...
Dobra. Jako tak to przejdzie.
No dalej! Niech no cię złapie!
No w sumie zrobi to lepiej, niż gdybym ja miał to zrobić. O.
Kurde, i teraz tak Fajnie, ale to...
Będzie baseballuba.
Ja już nie ma. A ona to tak spierdzieli ci na przykład do góry poleci, to on nie poleci w wodę, ty? <laughs>
Mm.
Teraz jestem w najgorszej sytuacji. Kurde, panie. Leć ty.
Może zapowiada się pierwsze zwycięstwo dla Wefa w tej rozgrywce.
Taką nadzieję.
<laughs> No.
O.
Macie świnie.
Teraz kurde.
Macie świnie, król parkietu idzie.
<laughs>
Pożałujesz.
<laughs>
Zrzut!
O.
Przyszedł jak do siebie, kurde.
Nafta.
Czasem...
O, dobra.
Marko teraz tym.
O.
Marko mnie teraz z baseballa walnie.
A.
Ej, no dlaczego znowu mnie? No kurde.
Poczekaj, mną też się zajmie.
Tak się do was zbliżałem i znowu potem...
Masz za swoje!
Ale to jeszcze nie jest twój koniec.
O nie, najgorzej teraz.
Zrzut!
Ja!
<laughs>
Nie, kurwa, śmieć.
No i trzeba, kurde.
Ale tym razem nie z baseballówki.
Weź z tego, z palca dawaj, ty. Może zleć.
Palca myślisz, że wystarczy?
Starczy, dawaj, dajesz.
<laughs> A jednak.
<laughs>
Ale to miał tylko 12, więc dużo nie straci.
No dlatego takie coś to z palca trzeba było.
A, no tak.
Nie marnować broni, kurde.
No w sumie.
No chodź tu, kurde, świntu kurzawko. Homing Pidgeot. Co to dostałem, ty?
Wielkie dzięki!
A dobra, już wiem. Marku, szykuj się na ostrą detonację.
Wow.
Impreza?
Jakowo... To nie w tego miało trafić, kurde!
Tak, kurwo!
<laughs>
<laughs> Za nisko poleciało, za nisko, jak to Jarotu było. <laughs>
Dzięki wielkie za to.
A to miało do ciebie dolecieć.
Kurde, Facebooki się odzywają.
Do ciebie miało dolecieć, kurde, to przecież nie...
I teraz patrz.
Co do...
No to teraz to jednak ty sam zginiesz, ty. Obydwaj zginęliśmy.
Idiota!
O, obydwaj poszli. Jeszcze załatwili mi zadania.
Żegnajcie!
<laughs>
Jebany kamperze.
Ja ciekaw, pa jak się schował, ty. Jak mam w niego trafić, ty?
Rozkaz!
Tam nic nie dojdzie, ty. Za Chiny ludowe.
Czekaj.
Dobra, możesz sobie poskakać, bo tak chuja zrobisz. A, jeszcze tam trzecim za chwilę wejdzie, ty. A, jeszcze trzecim tam wejdzie, ty.
Patryk, idziemy na tego? Tam na Danilinie i tak dalej.
Czekaj.
Kurde, ci się bawią i kurde nie umieją się z tą posługiwać.
Dobra.
Dobra, teraz to już musisz strzelać.
Ognia!
Prosto w cel.
Dlaczego kurde we mnie?
Już po tobie!
Chuje jebane.
Rozkaz!
<laughs> No Wew jest w takim miejscu, że nie ma go jak ustrzelić.
A, panie. Panie.
<laughs>
Wkurwiłem się. Wkurwiłem się, wkurwiłem się. Chodź. Chodź ty śmieciu, chodź ty śmieciu, chodź tu kurde.
No.
Aleluja weź!
Nie mam aleluja, ale się wkurwiłem.
O! O, Sven!
Masz za swoje!
Teraz to Patryk zrobi.
Rozkaz!
Szef. Szef po postaci Patryka. <laughs> Nawet przejść nie... A, no dobra, to jedziemy pod...
No, no dobra.
To jedziemy podkop, panowie.
No.
Nowoczesny podkop, ba i podkop.
No.
<laughs>
Baj wykop.
Rozkaz!
Ciekawe, a te kurde miny, co tutaj leżą, to są kurde już... Teraz ten będzie 5 lat kurde jechał.
Ech.
Ja bym poskakał. <laughs> Ale żeś zjebał ten.
No. Totalnie.
One nie wybuchną jak wejdę.
Nie wiadomo.
Teraz się boję trochę.
Może się upewnij lepiej.
Dlatego chcę tam wejść. To coś przyczepić, kurde, tylko nie ma... O! Ta. Patryka prawie zrzuciłem, ty.
No. Coś spadło. Mina spadła do wody. Dobra, także pole wyczyszczone.
Pożałujesz!
Ja, że ruszać się nie mogę.
No. O, no i super.
A niech to! Żegnajcie!
I teraz w najlepszej sytuacji jest Patryk, ty.
Niech no cię złapie!
Znaczy Wef.
No, znaczy wef.
Rozkaz!
Całkowicie odwrócone losy się teraz stały.
Dlatego tak zrobiłem, żeby Wef wygrał, ty.
A, współpraca. No, w sumie niezły pomysł. Aha.
Jak ty to chcesz, żeby to doleciało do mnie, ty?
Jakoś tego nie widzę.
Ja też tego w kolorowych barwach nie widzę, ty.
O, jetpack.
Prędzej jetpackiem tam dolecisz, ty.
Ale jeszcze jest opcja, że się przed...
O!
Zrzut!
Teraz Danielinio wejdzie w Sydneya, a Patryk zabije Danielinio i wszyscy będą zadowoleni.
Dokładnie.
Gorzej jak Danielinio nie doleci, owca jego tam gdzieś.
Dobra.
Puszczaj tą kurde owcę.
Ty chuju!
<laughs> Nie no, dobra. Spróbuję.
Nie doleci.
Dobra, kurde dajesz, a nie!
No nie doleciało. Jeszcze tobie ułatwiłem zadanie.
Brawo kurde mistrzu ty!
Masz za swoje!
O prawie!
Zrzut!
O, wiem co zrobić, żeby ten... Wygrał...
Web.
Oha, fajnie. Tylko trochę teraz zwaliłem. Dobra! Ej! Chodź tutaj, dokończ zadanie.
Tylko żebyś ciebie nie zabił. O, weź sobie apteczkę.
No weź apteczkę, chodź tu do nas.
Czy będzie 107?
Nie, będzie trochę więcej.
Ale masz jakąś tą... O, weź linę!
Wielkie dzięki!
Wyrzuć tutaj granat, ty. Paka i dawaj granat. Może masz jeszcze tą. Masz dynamit. Nie, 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 nie o to mi chodziło, ty. Albo dawaj minę, miną też możesz nas zabić. Daj minę.
Kurde, sobie jetpacka wypalił.
No to teraz to pojebałem, no to teraz zwaliłeś trochę tą sytuację. To gorzej jak wszyscy do wody wpadniemy.
No to...
O nie!
A, ty właśnie i teraz będzie...
Idiota!
Ja!
O!
Ja!
Jedno HP!
Kurwa! Jaki fart, kurwa!
Ja! Nie wierzę!
Zwycięstwo!
Ach, chuj, biorę to. Gdzie ty jesteś? Młody, wiesz co cię zaraz czeka.
Dobra, to tych niebieskich wyrozwalaj.
Będzie...
Da.
Dobry początek!
To dawaj teraz Danielinio w Sidea i... Albo Shimi.
Rozkaz!
Sidea dawaj.
Teraz WF musi to dobrze rozegrać.
Gincie!
Aj.
No trochę to kijowo.
No, przynajmniej swojego nie zabił.
Za mocno.
Pudło! Rozkaz!
Dajesz Danielinio w Sidea.
Pod noga, kurwa, bym se wpierdolił.
<laughs>
To idź tam, masz hot doga.
Dobra, teren oczyszczony.
Dowalił. Teraz daję CJ'a. CJ'a daj. Jej.
Wielkie dzięki!
Jeszcze musi za...
Dobra, teraz żeby pod odpowiednim kątem teraz. Uda się? Nie chyba jeszcze. Teraz się uda? Powinno się udać. Uwaga! Cześć, cześć!
Haha! Zrzut!
Tu się wyrównałem.
No. Danielino czy Marku?
Crosby.
Tylko Szymi też dostanie chyba.
Kryć się!
Ale mniej niż ty.
No.
Tam 30.
Pożałujesz!
Opa, jak wewa masz fajnie.
No.
To, że tu będzie problem walnięciem, kurde, tego.
Sasa. Czy Wepa.
Ognia! Oj!
No kurde, jaki fart.
A niech to!
Spoko.
Zrzut!
Coś se wymyślił, panie.
No.
Żebyś się, kurde, przez całą tą wieżę przekopał, ty.
Pudło!
<laughs> No.
Zrzut!
Patrz, co ja teraz solidarnie zrobię z narodem.
Solidarność, kurwa.
<laughs>
Solidarnie z narodem, dziękujemy.
Zrzut!
Solidarność, panie.
Dawaj, dawaj. Autodestrukcja, kurde.
Gincie!
Oj, przestrzelił.
Miło.
O.
Pomocy!
O nie.
O kurde, jeszcze mina.
Zdrajca!
Nie wypał.
No.
Zrzut!
Dobra.
Marku, dajesz. Marko.
Dobra. Geście solidarności.
O.
O! Tego się nie planował.
Co robisz?
Dzięki za solidarność, panie. Ale ja nie chciałem w niej uczestniczyć.
<laughs> Kurde.
Kurde, bym palił.
No.
Patrzcie, kurde. Nie, kurde. Jak to się gra, kurde, na keyboardzie.
No.
To teraz tam... Dobra.
O!
Nic nie mówiłem. Od dzisiaj nie gram na keyboardzie.
Rozkaz!
<laughs>
Gincie!
Aha!
Bardzo przemyślane, bardzo przemyślane.
Niech to!
No.
Rozkaz!
Dobra. O, idealnie.
Ognia!
Kurde, nie doleciała.
Brawo!
Ui!
Ui.
A niech to! Zrzut!
No i co tu teraz robić?
O, czekaj, zrobimy to solidarnie z narodem, tylko muszę tam do ciebie dofrunąć.
No.
Bo ja nie wiem, czy tam dolecę teraz, ty.
Czy dziura będzie odpowiednio szeroka?
Uj, nie lecę, jestem za gruby.
<laughs>
Trzeba inny sposób wymyśleć.
Budynkami.
Przechodź, kurde, świntu.
Spokojnie, zaraz tam dojdę i może coś poszerzę tą dziurę.
Uj, dobra.
Ojej!
Może do...
No dalej!
Bo, nie no, dorzucić to pewnie nie przeleci. Ale w tą stronę, kurde, miało iść!
Ognia!
O!
To miało w twoją stronę iść, ty!
Ui!
Dobra, chuj.
Idiota!
Aha, ale Simiego zabiłem.
Żegnajcie! Pożałujesz!
Miało lecieć do Danielinho, a poleciało w stronę czerwonych.
Rozkaz!
Dobra. Pewnie to Web zawsze chciał zrobić.
Gincie! Już po tobie! Rozkaz!
O, dobra. To jest na solidarność, kurde.
To zobaczysz moją solidarność, ty.
Zrzut!
Patrzcie, moja solidarność.
Myślałem...
<laughs>
Tchórz!
<laughs> Najprościej.
Zrzut!
No to dawaj, musisz jeszcze zarypać Danielinia.
Flaga, biała flaga na...
Ognia! Kryć się!
No coś tam dostał.
Pożałujesz!
Dawaj, też pomachaj białą flagą.
Zrzut!
Nie, ja zamierzam inaczej to rozegrać.
Kamikadze.
Tora, tora, tora!
Jeszcze we mnie walnie, ty.
Ups! Zwycięstwo!
W końcu.